Ah, tu, tuj. Tu tu A tu, To jsi? Půjď dál, jak to hodil? Půjď, jak to hodil? A zdraste! jste.. Vasá! A teď to hodil? A já musím... Musíš, bez <Nějí> diskusí? Bez diskusí? Chodź tu, czekaj, tak. ojciec idzie na kompo. No No, idź, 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 no idź, idź, idź. No, pa! To nie ty, ale jesteś jednym z nas i masz marzenia swoje sny, i muzykę swoją masz na każdy dzień. Twój cel też Za daleko patrzysz znów To co ważne blisko Ciebie przecież jest Ej, nie jesteś sam Kiedy pali się świat jak do Mamy ludzi, oni dają nam pią To nie błąd, ty upadasz Nie wszystko trawi ogień Jak fenit, stanie odnajdź drogę Będziesz sam Czego chcesz Zawsze jesteś z nami Chociaż się nie znamy To łączy nas muzyki moc Możesz teraz odkryć świat I dla siebie wybrać drogę. Mm, już nie będziesz nigdy sam to Zawsze blisko siebie kogoś dobrze mieć tego się dostanie, a najlepsze przyjdzie zaraz. I ja szukaj w sobie, tym najlepszym najważniejszym Z sobą jest najlepiej być. Nie znać je potrzebnych granic, i nauczyć się tak żyć, żeby z głową podniesioną zawsze kiedy świat pole to szary, na pierwszym planie ty. Znam ten ból, kiedy toniesz i łzy. To na pół robię sprzęt, beat i pas. Kocham dźwięk, płynie nukarz, po butach czuję fale i wiem, żeby giewać. Będziesz z nami zawsze, jeśli tylko pragniesz. Możesz mieć naprawdę wszystko, czego chcesz. Zawsze ja A od zawsze znam naprzed, przed no chwile najlepsze Ubiera się je w słowa i dźwięki Nosychajesz nad Wiesz dobrze, że jesteś dzięki